Nazajutrz rano okazało się, że była to Lea. Wtedy rzekł Jakub do Labana: cóżeś mi to uczynił? Czy nie za Rachelę ci służyłem? Dlaczego oszukałeś mnie? Odpowiedział Laban: nie jest to u nas zwyczaju, żeby wydawać za mąż młodszą przed starszą. To była Księga Rodzaju, dwudziesty dziewiąty rozdział, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty werset. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Te dwa wersety zawsze uważałem za dowód na pewną, pewną nikczemność Labana, to znaczy, to znaczy, że tak naprawdę oszukał, oszukał Jakuba. No i tutaj ciągle mamy jakieś tam dwuznaczne. Powiedzmy sobie, może tak, ostatnio przeczytałem taką książkę, która właśnie napisała pozytywnie o Labanie w tym wersecie. To znaczy napisała pozytywnie w tym sensie, że, że Laban jako osoba, która się troszczy o swoje córki, troszczy się nie tylko o Rachelę, która jest piękna, ale troszczy się, troszczy się również o Leę. Lea jest starsza. A skoro jest starsza, to żeby nie została starą panną, powinna zostać wydana za, za mąż przed Rachelą. Więc on jakby w pewnym sensie tutaj troszczy się o przyszłość Lei. To znaczy jakby mówi, tak to musi być. Ja się troszczę o obie, obie moje córki, więc najpierw dostaniesz Leę, no później za tydzień możesz się wziąć ślub z, z Rachelą. Ale musisz mi za nią też zapłacić. Oczywiście pojawia się pytanie w tym momencie, czy nie powinien tego powiedzieć wcześniej Jakubowi. Tak? Kiedy Jakub przychodzi i mówi: słuchaj, podoba mi się Rachela, czy może zostać moją, <clears throat> moją siostrą? No i tu się pojawia znowu, jakby są, pojawiają się dwie interpretacje. Jedna jest taka, że, no, że to wina jest Labana, że Laban powinien powiedzieć faktycznie, faktycznie jeśli chcesz ją wziąć, to najpierw musisz wziąć, musisz wziąć Leę, czy to jest jakby po stronie, po stronie Labana wina, albo powinien powiedzieć, nie dam ci jej po prostu, bo Leę muszę najpierw wydać. <clears throat> Natomiast inni mówią, że jakby samo, sama prośba Jakuba była nieodpowiednia, że no po prostu powinien jakby spojrzeć na to, no jak to? Bo przecież Lea jest najpierw, a potem, a potem Rachela. I powiem wam tak, nie wiem, znaczy na razie jakby dzisiaj zastanawiam się nad tym, natomiast to, co jakby jest sednem i to, o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć, to, że jakby te dwie interpretacje, one się różnią dlatego, że Jedna jakby patrzy z perspektywy dobra wspólnoty, a druga patrzy z perspektywy dobra jednostki. Czyli dobro jednostki to jest Jakub, który chce mieć piękną Rachelę za żonę, a dobro wspólnoty to jest Laban, który troszczy się o obie swoje córki. Można się, można dyskutować tutaj jakby nad tym, że, że może źle zadziałał, może, może trochę wykorzystał Jakuba, ale z perspektywy takiej kolektywistycznej etyki, która jest bardzo często, która jest w większości obecna na świecie, właśnie w kulturach Azji, Bliskiego Wschodu, Afryki też w dużej mierze, chociaż Afryka jest trochę inna, to jakby, no właśnie, to, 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 to działanie Labana wydaje się bardziej pozytywne niż nam, wychowanym właśnie w takiej zindywidualizowanej etyce zachodniej. I nie wchodząc w szczegóły tej, te, tego, tej, tej egzegezy, bo sobie tak po prostu podzieliłem się nią, no sami zastanówcie się, jak, jak, jak was to przekonuje. Moja myśl na dzisiaj jest taka, to znaczy, że, że powinniśmy myśleć o wspólnocie. My na pewno na, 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 na Zachodzie powinniśmy myśleć o wspólnocie i nie powinniśmy wszystkiego wartościować tylko i wyłącznie z perspektywy własnego, własnej korzyści, własnego spełnienia, ale właśnie również myśleć o dobrze wspólnym. I myślę, że, yy, że właśnie takie ćwiczenia trochę, takie, takie zadawanie sobie pytań, yy, a jakby to zinterpretować z takiej kolektywistycznej perspektywy, określone zachowanie w Biblii, może nas doprowadzić do ciekawych wniosków i może w niektórych miejscach nie aż tak um, nieoczywistych jak, jak w tym, ale jednak. I dlatego życzę Wam dzisiaj, w niedzielę, żebyście właśnie doświadczyli wspólnoty, doświadczyli jej mocy, jej znaczenia, jej wartości. Niech Was Bóg do tego przekonuje i niech sprawia, żebyście właśnie w swoim sercu byli przekonani do tego, że to jest ważne i że naszym zadaniem jest być razem. Panie, dziękuję Ci, że powołałeś swój Kościół jako swoje ciało, że działasz w nas i dawaj nam radość, dawaj nam pokój, dawaj nam wdzięczność właśnie w tym miejscu, do którego nas powołałeś jako zbawionych, w Twoim świętym, chociaż grzesznym, ale, ale, ale pełnym ducha i pełnym Ciebie ciele. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.